MMA się bardzo szybko rozwija. Jak się zwiększyła świadomość zawodników a propos tego, że trzeba o siebie dbać dietetycznie, że trzeba się suplementować? Jak to wyglądało kiedyś, jak zaczynałeś, a dziś?
No niebo a ziemia.
Mhm.
Niebo a ziemia. Wiesz, kiedyś w ogóle na początku zawodników MMA prowadzili kulturyści, bo to byli ludzie, którzy mieli do czynienia z jakimś redukcją masy ciała, z jakimś odwadnianiem ze względu na to, że na tej scenie kulturystycznej stawali.
Tak, tak, tak.
No i tam było podejście bardzo mocno kulturystyczne, niekoniecznie dobre dla zawodników MMA, bo było między innymi w tych dietach bardzo mało tłuszczów, które są niezbędne, tak jak już wcześniej sobie powiedzieliśmy o kwasach omega-3, czyli EPA i DHA, eikozapentaenowy i dokozaheksaenowy kwas, które zabezpieczają ci tkankę mózgową, plus wszystkie inne tłuszcze, które będą stymulowały twój układ hormonalny do produkcji hormonów anabolicznych, plus odpowiednie zabezpieczenie twoich stawów.
Mhm. Tak.
No dużo było takiej kulturystyki, a mało takiego sportu, mało dietetyki dopasowanej i uszytej na miarę takiego wysiłku, jakim jest MMA.
Mhm.